You don't know what it's like. You don't know what it's like. You don't know what it's like. You don't know what it's like.
I know you don't love me like you say you do.
I know you don't love me like you say you do.
Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić mój sprzęt, moją Hondę CBR. Jak już wspominałem, jest to model z 2004 roku. Jeżdżę już na niej drugi sezon, ale jestem z niej bardzo zadowolony ogólnie. I co mogę Wam powiedzieć o tym motocyklu? Nie będę Was męczył danymi technicznymi, bo takie rzeczy możecie sobie znaleźć w internecie, więc nie ma sensu. No ale ogólnie tak, ja jak ją kupiłem, to nie miała tych literek tutaj, tego i, między innymi na bokach i z tyłu. Ja to dokupywałem. Także ogólnie to na 100% była malowana. Skąd to wiem? A między innymi po tej naklejce, jak widzicie, tutaj jest ścięta, taka półokrągła jest. I ona teoretycznie powinna być z tej strony i to wycięcie jest właśnie pod ten dekielek tutaj. No ktoś, kto oklejał ten motocykl po malowaniu, nie zwrócił na to uwagi. No mi to osobiście nie przeszkadza. No ale tak jak mówię, no był malowany na stówę. Między innymi ze względu na te naklejki. To wiem. Druga sprawa, pod siedzeniem jest naklejka z kodem lakieru. Wam później pokażę. Jest to kod lakieru srebrny, a ona jest, jak widać, srebrno-żółta. No i ogólnie to malowanie jest z 2006 roku, a motocykl jest z 2004, także na stówę była malowana. No i ogólnie to tak, wydech jest trochę przytarty. Poprzedni właściciel twierdził, że wjeżdżając do garażu przyhaczył, no ale nie wnikam.
No i co? A tak poza tym to nie wygląda źle. Są osoby, które nie kupiłyby motocykla malowanego, a ja ze względu na to, że technicznie był sprawny i wizualnie też jest, że tak powiem, prawie że igiełka, to nie przeszkadzało mi to, że był malowany. Zresztą gdzieś słyszałem na jakimś filmiku czy na forum, że są dwa rodzaje motocykli. Te po szlifie i te przed szlifem. Także no może ktoś jeździ na tyle, że tak powiem, umiejętnie i ostrożnie, że nie zaliczy gleby. No ale cóż. Ogólnie to motocykl jest wyposażony w dwie murzyńskie pały, które nie <laughs> wyglądają zbyt estetycznie, bo są crashpady, które naprawdę wyglądają fajnie, a te są takie, że tak powiem, ogromne, jak murzyńskie pały. No ale, że tak powiem, zdają egzamin. Już raz się <laughs> przekonałem ostatnio o tym. Zaliczyłem glebę parkingową, nawet jest filmik, wstawiłem na kanał i jest pokazane, jak się przewracam na lewą stronę. Ogólnie to dekielek lekko się przytarł. No crashpad tak minimalnie, ledwo widać. No i lusterko. Lusterka są akcesoryjne z kierunkowskazami. No i co? Jest to wersja w pełni odblokowana, nie jest zblokowana, jest zarejestrowana na kategorię A. Z tego względu, że ja posiadam kategorię A, nie musiałem się bawić w żadne przerejestrowywania. Także no i co? Sprzęt dobrze znany, wydech jest oryginalny, ale przypuszczam, że on jest wybebeszony. Z tego względu, że jak oglądałem poprzednie egzemplarze CBR-ek przed zakupem, to one po prostu były cichsze niż ten egzemplarz. No ale mi to nie przeszkadza i tak miałem zmieniać wydech na akcesoryjny, ale z tego względu, że ma fajny dźwięk na tym oryginalnym, to nie mam zamiaru tego robić. Zaoszczędzę trochę kasy. No może kiedyś pomyślimy, zobaczymy. No i ogólnie tak, co jest pod siedzeniem? Nie wiem, czy będę w stanie teraz tak wyjąć siedzenia jedną ręką trzymając telefon. A co jest pod siedzeniem? Pod siedzeniem nie ma nic. <laughs> Jednym słowem, kluczy nie ma. Nie wiem, czy poprzedni właściciel zapomniał dać, czy nie było od początku. No nie wnikam. Akumulator jest ogólnie za duży lekko, bo się nie domyka klapka. Kod lakieru tutaj, jak widzicie, można sobie sprawdzić na internecie. Jest to kolor całkowicie srebrny. No i co? No, przekaźniki, guziczki.
Regulator napięcia, no, że tak powiem, nie ma co oglądać pod siedzeniem. Ale postanowiłem, że pokażę. No i co? I może na koniec odpalę sprzęta, żebyście usłyszeli, jak to chodzi. Ogólnie przebieg nie wiem, czy jest autentyczny, bo motocykl był sprowadzany z Niemiec, ale przypuszczam, że może być. Nie będę tutaj filozofował. No tak to brzmi. Uwierzcie mi, że chodzi o wiele głośniej niż na oryginalnym wydechu, bo oglądałem, tak jak już mówiłem, inne egzemplarze i chodziły o wiele ciszej. Także mi to nie przeszkadza, fajnie mruczy, jak się jedzie. Także nie mam zamiaru z tym nic zrobić. A co jest najgorsze z tym kolorem, że robale na niego siadają. Nie wiem dlaczego. Może myślą, że to kwiatek i chcą zapylić. Muszki wszelkiego rodzaju, jakieś pszczoły. Jak stoję nieraz na parkingu, to oblegają ten motocykl, zwłaszcza bak. No i w sumie to by było na tyle. Także tak wygląda mój sprzęcior. Poprzedni był GS 500, też miło wspominam. No ale trzeba było się, że tak powiem, rozwinąć. No ale co będzie następne, no to nie wiem. Na razie nie mam zamiaru zmieniać na większy. Mocy mi na razie nie brakuje. No ale zobaczymy w przyszłości. Dziękuję za uwagę i żegnam się z wami.